Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Wielki Bu, witaj.
Siemanko, dzień dobry.
Ostatnio powiedziałeś o jakby zakazie trenowania dla Jacka Murańskiego w Gdańsku. Jakbyś mógł się rozwinąć w tym temacie, co się teraz wydarzyło, bo widziałem, że on odpowiedział gdzieś tam na Instagramie i wyśmiał to, co powiedziałeś.
Kurczę, to było trzeba się przygotować, pierw mogłeś mi pokazać, bo ja tego nie widziałem.
No nie, to po prostu jakby zbagatelizował to, że wyśmiał ludzi, którzy mu o tym piszą. Nazwał swoich tam rozmówców kurzymi muszczkami.
Rozmówców, no to kurczę, to swoich obserwatorów, czy widzów, czy zwał jak zwał, więc no nie no kurde, ja nie będę się rozwijał, bo to też nie jest tylko moja personalna sprawa, dla mnie to jest kurde podła kreatura i tyle. Swoje zdanie wyraziłem, no nie, też to nie jest kurczę miejsce, żebyśmy prali brudy, nie? Ale proponuję spytać Roberta Maruszaka, trenera na najbliższym Wotorę, pewnie będziesz? Będziesz na Wotorę? No więc kurczę, w ogóle zachęcam do obserwowania Roberta. Podejrzewam, że w najbliższym czasie może się znaleźć jakieś oświadczenie w tej sprawie, albo ty go wypytasz i będziemy wiedzieć więcej.
Okej, czyli ta czara goryczy się już przelała, jeśli chodzi o osobę Jacka Murańskiego?
Nie no, ona już jest dawno wylana, nie? Więc no dla nas jest temat zamknięty, no. W ogóle to ta siłownia, na tą siłownię nie zapraszamy Jacka Murańskiego, Crosscore w Gdańsku na Zaspie. Zapraszamy wszystkich poza Jackiem i innych <laughs> podłe postacie.
Ale ten jakby zakaz jest chyba szerszy, nie tylko chodzi o jedno miejsce, tylko o cały Gdańsk, tak?
<laughs>
Tak dobrze zrozumiałem?
Nie no, kurde, <laughs> co, kim ja kurde, ja nie jestem jakimś tym, nie wiem, jak może alternatywa dla superbohatera, tylko w drugą stronę antybohatera, no mniejsza z tym.
Czarny charakter.
Nie, chyba nie jestem w stanie zakazywać wjazdu do miasta. Po prostu siłownia jest naszym domem, czy tam sala treningowa, w której często spędzamy więcej czasu niż w domu, więc no, dbamy o atmosferę, nie? Nie chcemy ludzi, którzy to psują albo nie potrafią uszanować podstawowych jakichś zasad moralnych, nie?
Okej. Ale to nie dotyczy tylko Jacka Murańskiego, tak? Mateusz jakby nie ma żadnych zakazów z Mateuszem jakby...
To nie wiem, nie wiem.
Bo Mateusz też jest podopiecznym Roberta.
Nie. Okej, ale to kurczę, no nie wrzucajmy tego całą rodziny, nie?
Nie, dlatego pytam.
Więc nie wiem, też się nie interesowałem. No mi personalnie, kurde, Jacek bardzo się nie podoba i to tak, można powiedzieć, w ocenzurowanej wypowiedzi. A co do Mateusza nie wypowiem się, bo nie słyszałem o czymś takim, nie? Ale to, jak mówię, najlepiej spytać u źródła i za tydzień chyba na tej walce, co przed chwilą był face to face tych dwóch bohaterów.
No to tak.
Pozdrawiamy Pawła Jóźwiaka, więc dopytasz się, będziemy wszystko wiedzieć.
Barwne postacie. Okej, ale tobie jakby Jacek Murański nie zaszedł za skórę tak jakoś bardziej.
Zaszedł.
Ale też personalnie?
<laughs> Personalnie, ale to zostawmy.
Nie chcesz mówić.
Nie, ja nie jestem za praniem brudów, więc dopóki sam gdzieś się nie będzie, kurczę, w tej sprawie odszczekiwał, to myślę, że też ja tego nie będę mu wywlekał.
Mówiłeś ostatnio, tak, że...
No, sam wie, co zrobił i niech z tym żyje.
A to będzie coś, to jest jakby coś grubego, jeśli chodzi o...
Nie no, to są nasze sprawy, no. No po prostu inaczej, no nie jest mile widziany i nie, myślę, że nie do tego stopnia mnie nie irytuje, żebym go gdzieś napadał, jak go będę spotkał, ale jak będzie mi faktycznie gdzieś wchodził za skórę, to najprawdopodobniej zderzy się ze śliną w twarzy. <laughs>
Jeszcze mam pytanie o byłego ochroniarza, o Piotra Kałuskiego, z którym ostatnio właśnie też spotkaliśmy się na tak, kontrwywiad, bardzo szybko, bardzo szybko poszło i jakby zdementował to, że on się ciebie boi, tylko po prostu się nie pojawiał, ponieważ miał jakieś inne swoje zajęcia.
No. Widziałem kontrwywiad, no. <laughs> Okej. No jasne.
Jak się do tego odniesiesz?
A jak postrzegasz ty po obu wypowiedziach całą sytuację?
No to znaczy, no też ciężko mi się jakby opowiedzieć za kimś, nie?
No dobra, przyszedł gość ze szczęką, ja się nikogo nie boję. Kurwa, ja się nie boję. No jak się kurwa nie boję, nie?
A to czyli chodzi o ciebie?
Nie wiem, o kogo chodziło, no kurde. Dla mnie to mówił, że nie ma dwóch rzeczy, tak? Jak dla mnie to honoru i mózgu. A nie wiem, co wymieniał. No dla mnie to no też nie ma co drążyć tematu, nie? Fajnie przyznał się, że się boi, że nie ma to większego sensu. Troszkę, wiadomo, próbuje się oczyścić z tego brudu, który narobił. No i co? Sytuacja jest zamknięta, jest obsrany i co? Będziemy bić obsrańca? No jawnie mówi, że się boi. Trochę tam, kurde, wypowiada się, bo się trochę chciałem przygotować, bo wiedziałem, że o to spytasz, że jakiegoś znawca freak fightów, zestawiania, kurde, no. Nie wiem, jak on, czy liczy algorytmy, co się opłaca, czy nie opłaca. No, dostaliśmy zgodę odgórną na walkę, obsrał się, tam mówił gdzieś, nie, że nie z Prime'u, kim on jest, że coś, sprzedaż walki. No nie, walka była praktycznie dograna, alternatywną walkę było tak samo w Wotorę, bo z Jaśkiem zwykłym też na ten temat rozmawialiśmy, gdyby uciekał i się wyprosił tego, żeby federacja powiedziała, że nie może, to mógł, miał dużo alternatyw. Jestem w stanie go zbić w każdej płaszczyźnie, tylko wiadomo, w każdej płaszczyźnie go zbiję. Poza tym nawet jak się umówimy na każdą wszelaką płaszczyznę, to ja przecież nie muszę być super zapaśnikiem. Podejrzewam, że ta sytuacja by się skończyła w kilku uderzeniach i popłakał się i poszedł do szatni, nie?
Okej, wracając jeszcze do kolejnej twojej ewentualnej potyczki, jeśli chodzi o Denisa Załęckiego, już coś ruszyło w waszym temacie?
Moja miłość internetowa.
Coś ruszyło w waszym temacie?
<laughs> Tak, myślę, że jest bardzo zaawansowane. Myślę, że może, mam nadzieję, niedługo pochwalimy się już terminami.
Więc może z tej miłości przekujemy to w raty. Ja bym to raczej nazwał Denis klątwą Denisa, że ja muszę o tobie cały czas wspominać i nie chcę, żebyś mi uciekł po prostu, więc będę to wywlekał, aż w końcu cię zbiję, ale myślę, że bardzo niedługo się poczujesz smak brutalnej porażki.
To ciekawe, że mówisz, że jakby temat jest już finalizowany, tak? Finalizowany? Powoli?
Mam taką nadzieję. Myślę, że jesteśmy już niemal podpisani, poumawialiśmy się już tak na słowo, więc nie wypowiem się na jego temat źle, trzymam słowo, szanuję je na razie, więc jeżeli będziemy uciekać w terminach, to ja będę wygłaszał wielkie orędzie, kto tu nie ma jaj, ale na razie myślę, że razem w końcu chcemy to wyjaśnić, nie?
To jest zaawansowane rozmowy. Konkretnie chodziło mi o to, że jednak ty jesteś praktycznie w Prime, a on jest w High League, czyli a jest teraz ten słynny zakaz konkurencji, czyli ta walka...
Ale czemu ja jestem w prime?
Nie, no bo tak mi się przynajmniej wydaje z obserwacji.
Nie, no, spotykamy się na wszystkich galach, a na jedyną walkę, jaką zrobiłem, była bokserska w Rocky Boxing Night, więc tu też jeszcze mały przytyk do obstrańca, z ochroniarza, czy jak tam się zwał, że ja mam jedną walkę zawodową w boksie, ty też masz walkę zawodową, bo chyba freak fighty to jednak za duże pieniądze, więc 1 do 1 obstrańcu. <laughs>
Okay. Czy ta walka twoja z Denisem jest w przyszłym roku możliwa, czy to jest jeszcze w ogóle nie rozpatrywane, jeśli chodzi o termin?
Nie no, zdecydowanie w przyszłym roku, no mam nadzieję, że, znaczy mam nadzieję, że mógłby szybciej to zrobić, że się noga zagoi, ale no z tego co słyszymy jest kontuzja, więc w tym roku chyba Denis nie będzie walczył, więc nie mi oceniać się, nie jestem doktorem, nie widziałem nogi, nie, więc wiem, widziałem.
Jak oceniasz jego kontuzję? No bo tam się taka brzydką gównoburza zrobiła z tego tematu.
No tak, ale kurczę, są emocje, to jest gówno burza, nie? Więc, no ale ja nie będę tu zabierał żadnej strony, nie? Więc jeżeli kontuzja jest,
To trzeba czekać.
więc niech się szybko wygoi. Całe szczęście nie jest tak poważna, jak się wydawało. Nie, z tego co słyszałem, nie ma tych zerwań, tylko naderwania. Naderwania to też dla mnie to jest błaha sprawa. Ja mam tą nogę, <laughs> tu się drapałem, to miałem, to mam po rekonstrukcji. W tej ja nie mam tych więzadeł, ja nie mam łękotki, mam też wyrwaną, więc no wiem, jaki to jest problem, ale do przyszłego roku to nawet jakby zerwał, powyrywał, to jest w stanie to wyleczyć i tak mamy się bić w stójce, mamy się bić brutalnie i słyszałem, że chyba u Boxdela w wywiadzie, że w jak najmniejszym metrażu, więc ja też jestem za, nie? Też jestem za tym, żebyśmy stali noga w nogę, zdewastowali się jak najszybciej, znaczy zdewastowali cię, Denis, i szybko, Denis, pójdziesz spać.
Czyli zacieramy ręce na ten pojedynek.
<laughs> Zdecydowanie cały czas. Już kurde, już jakby pół roku się tego domagam, odkąd gdzieś to faktycznie powypływało, nie? Gdzieś, wiesz, tej konsekwencji tych wszystkich memów, TikToków czy czegoś, kurde, mnie też dosięgła, tych wypowiedzi, więc bardzo chciałbym oczyścić swoje imię, nie? Jako nie mam jaj, więc chodźmy, zróbmy to jak najszybciej.
Czekamy na walkę.
<laughs> Czekamy, dziękuję ci bardzo.
Dzięki. Dzięki.
Miłego wieczoru.